Szczęść Boże, witam Was na naszym przedostatnim spotkaniu w tym roku szkolnym. Oczywiście mówię o spotkaniu lek- na lekcji. Nie zadaję już nowego materiału chyba, bo to już nie do końca ma sens. Myślę, że wielu z Was się rozprężyło i też po prostu wystawiłem oceny. Ale mam do Was kilka próśb i zaproszeń. Po pierwsze, wyślę Wam ankietę i bardzo bym prosił, żeby skomentować tak lekcję religii, jak i skomentować właśnie nasze fi- te filmiki Herbata z miodem, które Wam wysyłałem. Bardzo mi na tym zależy, ale także na takim rzetelnym podejściu do komentarza lekcji religii. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Wysłałem Wam na grupce, na Messengerze zaproszenie na spotkanie młodych. My to nazywamy czuwanie, bo kiedyś po prostu ludzie czuwali. Tak było, jak czekali na coś, to radosne czekanie, to tak się nazywało. Ale jest to taki fajny czas. Ja pamiętam, kiedy byłem w waszym wieku i młodszy, zawsze na niego czekałem, dlatego że była to świetna okazja do spowiedzi, też do posłuchania konferencji, czyli jakiegoś słowa wprowadzającego w nową rzeczywistość. Wielu z was przez ten długi okres nie było u sakramentu pokuty i pojednania, u spowiedzi i tym bardziej chcę was zaprosić i prosić o to, żebyście przed wakacjami też jeszcze swoje serce uporządkowali. Na tych czuwaniach zawsze są tacy księża, którzy, których nie musicie się bać, bo może wielu z was ma opory przed spowiedzią z jakiegoś trudnego doświadczenia, albo właśnie dlatego, że, że jakoś tak przed księdzem, a gwarantuję wam i ręczę wszystkim, co mam, że, że to są dobrzy księża i, i nie chodzi o to w sakramencie spowiedzi, żeby kogoś osądzić, ale przede wszystkim, żeby spotkać się wobec Pana Boga, który jest miłosierdziem, i ksiądz staje w tym momencie jako świadek Bożego miłosierdzia, wtedy, kiedy my przychodzimy z tym, co w nas jest niepokładane i co jest grzechem. Takie spotkanie modlitewne, spotkanie młodych, czuwanie, tym razem będzie w Kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Raciborzu, w Okrąglaku, tym koło Domu Katechetycznego. Rozpocznie się o godzinie dwudziestej. Konferencja będzie miał ją ksiądz Marcin Jaśkowski. Jest dwa tygodnie temu wyświęcony na księdza, jest więc młody, z Raciborza.
z parafii z Ostroga. Potem będzie chwilka przerwy z czymś do jedzenia, z jakąś herbatą. A o godzinie dwudziestej drugiej adoracja Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, okazja do skorzystania właśnie z sakramentu pokuty i pojednania, a o godzinie dwudziestej trzeciej msza święta już niedzielna, po to, żeby w niedzielę też już nie trzeba będzie pójść na Eucharystię, jeśli oczywiście ktoś chce, to zapraszamy. Stęskniłem się za wami i chętnie też z wami bym się spotkał. Jeśli w kimś z was rodzi się jakakolwiek myśl, a może bym przyszedł, to na pewno jest Ducha Świętego. Jeśli ktoś was osobiście zaprosi, to też na pewno jest Bożego Ducha Świętego. Dlatego was serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że się spotkamy za tydzień. Spróbuję wam, z wami podsumować na podstawie tych ankiet, które dzisiaj zrobicie, właśnie nasze lekcje religii. Życzę wam miłego, pięknego dnia. Pomódlcie się też za naszych, waszych kolegów, maturzystów, którzy w tych dniach zdają matury. Niech będzie pochwalony Pan Jezus. Dobrego dnia, trzymajcie się.